Dlaczego nigdy nie pojechałem na all inclusive i nie żałuję tego ani sekundy? Choćby po to, żeby jeść te wszystkie pyszne rzeczy, a potem trochę popływać. Długo się wzbraniałem przed zorganizowanymi wakacjami, głównie dlatego, że moje podróżowanie polega na eksplorowaniu kolejnych gastromiejsc. I właśnie wtedy na horyzoncie pojawili się znajomi, którzy napisali, że jadą na kemping nad Gardą. Na kemping? Początkowo się skrzywiłem, po czym uległem namowom moich dzieci, którym idea bardzo się spodobała. I tak oto trafiliśmy do malowniczego miasteczka Peschiera del Garda, na uboczu którego mieści się camping Bella Italia. Spory, będący swego rodzaju miasteczkiem w mieście, gdzie znajdziecie sklepy, aptekę, restauracje czy bary. Najważniejsze są tu jednak atrakcje, w których zakochali się moi synowie i my. Siedem basenów na wyciągnięcie ręki, zjeżdżalnie, wodne atrakcje i tak przez cały dzień. Aha, dosłownie kilka kroków od domku. No właśnie, a jak domki? Z dwoma sypialniami, kuchnią i przede wszystkim fajnym tarasem na wspólne śniadania i kolacje. Dużo więcej mi nie trzeba. Jako że jesteśmy sportowymi świrami, mnogość boisk zrobiła robotę. Z rana tenis, potem supy nad Gardą, w przerwie siatkówka, a potem jeszcze mała wycieczka w głąb Gardy. No właśnie, bo z jednej strony macie baseny, z drugiej wyjście bezpośrednio do jeziora z plażą. Podsumowując, all inclusive nie jest dla mnie, ale wakacje na kempingu we Włoszech stanowiły bardzo pozytywne zaskoczenie. Świetna pogoda, luz, piękne miasteczko, dobre warunki, atrakcje, no i wspaniały punkt wypadowy do pysznych lokalnych knajpek, winnic czy atrakcji. Napiszcie, czy byliście kiedyś na takim kempingu i co myślicie o podobnych wakacjach. A już na dniach szukajcie super smacznych poleceń w okolicy Pesqueiry.